Proponuję, żeby te Dni Kozłowa stały się już stałą tradycją i żeby z każdym rokiem audytorium przybyłe na te uroczystości było większe. Kozłów w pełni zasługuje na to, żeby organizować takie imprezy. Ludzie dzisiaj ogromnie spragnieni są wspólnego obcowania, wspólnej zabawy, wspólnego przebywania ze sobą w wolnym czasie. Życzę zatem na Pana ręce, Panie Wójcie, żeby ta piękna gmina rozwijała się nadal wspaniale na żyznych ziemiach, żeby polityka państwa sprawiała, żeby te możliwości rozwoju jeszcze się zwiększyły i żebyście Państwo żyli jak to tylko możliwe szczęśliwie i godnie. Ale także pozwólcie, że powiem dwa słowa na temat tego, co jest jądrem dzisiejszych obchodów państwowych. Mianowicie dzisiaj obchodzimy jedno z najważniejszych święt narodowych w Polsce, mianowicie jakże symboliczne zwycięstwo nad bolszewikiem, kiedy nawała bolszewicka próbująca zalać całą Europę została pod Warszawą powstrzymana, co zmieniło historię Rzeczpospolitej, a przede wszystkim postawiło trwały fundament dla polskiej suwerenności i niezależności. O tym dniu trzeba pamiętać, bo kto się odcina od korzeni, od własnej kultury, traci zbiorową pamięć. Ten, jak powiadają mądrzejsi od nas, traci stopniowo życie, wspólnotę i godność. Ta wielka bitwa warszawska, która rozstrzygnęła losy suwerennej Rzeczpospolitej i powstrzymała Sowietów, była wielkim zwycięstwem oręża polskiego. Dzisiaj przypisuje się kluczowe znaczenie marszałkowi Piłsudskiemu. I to prawda, był wówczas wodzem narodu, to nie ulega wątpliwości. Ale godzi się także przypomnieć i tych, których znaczenie w owych dniach było bardzo istotne. Przede wszystkim Wincenty Witos, przywódca ówczesnego ruchu ludowego, pomimo bardzo poważnych różnic z ruchem Piłsudskiego, wezwał chłopów polskich do zapisywania się, wstępowania w szeregi Wojska Polskiego i ta odezwa spowodowała, że armia niepomiernie się powiększyła i zwiększyła swoje możliwości działania. Wspierali nas wówczas Francuzi, przysyłając tutaj swoich ekspertów i doradców wojskowych, ale byli także często dzisiaj zapomniani bohaterowie, którzy w znacznej mierze do tego zwycięstwa się przyczynili. Przede wszystkim generał Rozwadowski, o którym dzisiaj mało kto pamięta, ówczesny szef sztabu Wojska Polskiego, był jednym z głównych autorów tej słynnej ofensywy, która doprowadziła do rozbicia sowieckiej armii Tuchaczewskiego. Był także późniejszy premier na wygnaniu, generał Sikorski, który w tych działaniach sztabowo-dowódczych również Odznaczył się bardzo istotnymi, trwałymi działaniami. I proszę Państwa, wspominając o tym, chcę powiedzieć, że my, Polacy, w dzisiejszej łączącej się Europie, ponad wszystko musimy pamiętać o tym, że świat światem, ze wszystkimi trzeba współpracować, ale pamięć i wspólnota polskiego narodu, tego w miastach i na wsi, musi być w naszych sercach na najwyższym miejscu i na najwyższym poziomie. Bowiem wielki naród o tysiącletniej historii, naród polski, gospodarujący na wspaniałych ziemiach, musi zachować godność, suwerenność i podmiotowość w łączącej się Europie. W tym dniu, który jest także Dniem Wojska Polskiego, trzeba powiedzieć, że musimy dzisiaj, o czym mówił pięknie prezydent Polski Andrzej Duda w dzisiejszym przemówieniu pod Belwederem, musimy znacznie wzmocnić polską armię. Polska armia, niezależnie od naszych układów sojuszniczych w NATO i w Unii Europejskiej, musi być najważniejszym gwarantem naszej suwerenności. Ta armia przez ostatnie lata była mocno zaniedbana. Dość powiedzieć, że w ciągu ostatnich 8 lat ponad 11 miliardów złotych uchwalonych w budżecie na siły zbrojne nie zostało na nie wydane. Dzisiaj podniesiono z 1,95 do 2% wskaźnik budżetowy na utrzymanie polskiej armii, a Prawo i Sprawiedliwość, które tu reprezentuję, powiada, że trzeba ten wskaźnik jeszcze znacznie zwiększyć, armię dozbroić, przesunąć, zmodernizować i doprowadzić do tego, żeby na polskiej ziemi znalazły się w sposób trwały bazy NATO. To na pewno zwiększy realnie naszą suwerenność. A naród suwerenny jest zdolny do wielkich rzeczy. Kończąc, chcę Państwu powiedzieć, że tak jak zwykle w polskim narodzie, który różne koleje przechodził, budzi się dzisiaj ta wielka godność i nadzieja na lepsze jutro i Państwu tutaj w tej pięknej miejscowości, w tej pięknej, żyznej gminie życzę, żebyście się rozwijali godnie, spokojnie, uczciwie i sprawiedliwie. Bo jak powiada Witos, Polska winna trwać wiecznie, a taka jej będzie siła, jaka siła narodu, zwłaszcza tu na dole. Dziękuję Państwu za uwagę.